Cześć, nagrywamy dzisiaj kolejny odcinek z Bloons T D sześć. Tym razem na, nagrywam na innej aplikacji, więc może być trochę delikatnie lepiej, bo zawsze było słabo. Dzisiaj będę robił cały zimowy park, w sensie wszystkie gwiazdki. Już jedną mam, ale też będę, w sensie od łatwego do trudnego robię. To powinno być łatwe, najłatwiejsze od łatwego. Eee, dobra. Tutaj Quincy'ego dam.
Are you kidding me? Nothing gets past my bow.
Are you kidding me? E, przyspieszę sobie trochę. I zrobię tak. Na, e, piszcie w komentarzach, czym mam grać w następnym odcinku. Mm, a tu pójdę pod górę. I pod dół. A tutaj pójdę pod dół. I pod środek chyba.
All right.
A, tak sześćdziesiąt dolarów mam. Tak no bo to się przedstawia. Dobra, to powinno być łatwe. Potem będzie dopiero trudne, na trudnym. To, to jest ciężkie na trudnym. Na razie będzie easy. Ogólnie jestem za domem. Ja tak pomyślałem, że ten Bloons T D sześć to był całkiem spoko pomysł, tylko musiałem właśnie zmienić sobie z X, X-Cordera czy coś takiego na coś tam M. Bo po prostu na X-Recorderze widzieliście, jak to się ogląda, tam moje. Była masakra. Dobrze, że zmieniłem, ale tak miałem jakiś taki fajny pomysł, żeby to zrobić. Dawajcie szybciej pieniądze. O. Eee... Hmm. Ogólnie moje ulubione działa to tak, to działo bombowe i ee, albo małpka ninja, albo małpka snajper. O. Są bomby kasetowe, to spoko. To powinno być łatwe, to powinno być bardzo łatwe. Zbieram na brązowy wzrost i myślę, że to już będzie po tym, jak już zbiorę. To czterdzieści rund, to mało. Potem na średnim będzie trochę dłużej, będzie spoko, też będzie łatwo. No i na najcięższym będzie ciężko.
Dobra, żeby to przyspieszyć, e, to może tak, zrobię szybkiego timelapsa stąd e, po prostu do tego. E, do tego aż skończę tą rundę, bo widzicie, że to jest łatwe. Ja nic nie będę ulepszył, prawdopodobnie wygram. A jak będą jakieś właśnie ciężkie sprawy, to po prostu e, wznowię. E, ulepszamy ogona blonowy wstrząs, żeby był lepszy po prostu. I teraz już nic nie ten, nic się nie stanie. I teraz na easy będzie reszta. Zauważyłem, że mam wystarczająco X P, żeby to zrobić, więc zrobię to i chyba e, ulepszę to na to. Bo to akurat już jest dobre. dwa tysiące sto kosztuje. Dobra, ulepszamy tego na to. No i teraz to będzie szło jak petarda, kurde. Akurat to jest bardzo dobra małpka. Zauważyłem, że ciężko jest z kamo, kamo, kamo balonami, więc sobie postawię tego. Snajpera. Pod tutaj. Myślę, że tak. Tak i tak. I dobra. No i teraz nie powinienem mieć żadnych problemów. Teraz mam no idealnie na tego, na Moaba. Nie no, od razu lepiej, jeśli chodzi o kamobalony. To zarąbiście strzela. Jest git. I uwaga, ostatnia runda. Uwaga. Powinien być teraz mob zaraz. Ciekawe, jak sobie poradzę z mobem. Uwaga, zaraz powinien być mob. O, jest mob!
Incoming! Oh yeah.
Dobra, no i Essa. Mamy pierwsze. Teraz robimy następne. No i teraz robimy kolejne. Łatwo było bardzo. Dobra. Yy... Teraz będzie trochę ciężej, dlatego tak. Tu sobie tego ustawię. I dobra. Dobra, teraz tak. Okej. I dobra, myślę, że na razie tyle wystarczy, bo to jest początek. Dobra, no i S. Jakoś wolno to strasznie idzie.
Dobra, to pójdę sobie teraz pod górę. A, a to pod dół sobie pójdę. Idealnie. Yy, dobra, widzimy się tak mniej więcej na trzydziestej, czterdziestej rundzie, żeby wam nie przestałem. Po prostu pokażę wam potem, co robiłem i tak dalej.
To jest Simulator, który był najśmiesznym idiotą, jaki widziałem.
Mamy słabą sytuację obecnie. I chłopaki przyjechali. Poz- pozdrówcie widzów!
Pozdro, pozdro!
Na razie to wygląda tak, ulepszyłem trochę. Ulepszam. No i na razie to tak wygląda, miałem chwilą złą. I chwilę sobie kupię sobie teraz praktycznie. Ja mam, mam dobrze tam. Chłopaki przyjechały.
Ty nagrywasz odcinek?
No. Nagrałem Bloons T D sześć, potem sobie zobaczysz na moim kanale. Zostawiajcie lajka i suba.
Dokładnie, zostawiajcie lajka i suba i komentujcie.
Dobrze mówi. Eee, ulepszyłem sobie działo bombowe na bombowy wstrząs. No i dobrze to wygląda. Sorry za chłopaków, ale tak będzie, bo wiesz, chłopaki i tak dalej.
Na Allegro.
Przypadkiem, przypadkiem snajpera usunąłem, muszę sobie jeszcze raz włączyć.
Na YouTube.
Zaraz będę włączał już ogólnie, za sekunda. Pierwszy Moab, uwaga, czy się uda, czy się uda? Pierwszy Moab, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie.
No jest, udało się. Dobra, ja już będę włączał nagrywanie ogólnie. Eee, będę, o, to sobie ulepszę. No i teraz w sumie myślę, że z tego, tego drugiego Moaba rozwalę. Jeszcze tylko niszczyciela sobie kupię i zrobię kolejnego timelapsa. Muszę jeszcze lokatera sobie postawić.
Just give me a target.
Dobra, timelapse to już będzie ta końcowa runda.
Awesome.
E, będę ulepszył jeszcze jego na bombową szarżę. Będzie wtedy idealne. Ale na końcowej rundzie po prostu skończę tego timelapsa. Ogólnie robię niszczyciela do hydranta i teraz już będzie chyba dobrze. E, robię do ostatniej rundy... <laughs> Co to jest? Robię do ostatniej rundy timelapsa. Jeszcze tylko dziesięć rund końcówka.
Było czasami.
Dobra, już końcówka i...
Yeah? Yeah?
No, myślę, że już na tamtym tam nie starczy mu chyba na bombową szarżę. Ale już końcówka jest spoko. Ulepszyłem tego typa na najlepszą bombową szarżę. No co za decle. Sorry za nich. E... Dobra, ostatnia runda, uwaga! O nie, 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 fuck. Fuck. Noktowizor, noktowizor, noktowizor. Noktowizor. I dobra, lecimy.
Dobra, e, sorry za nie.
Ej, pić ci się chce?
Zlecimy. Co za D C.
Kurwa, piwo chcemy. Piwo tu ma.
Tak, kur- weź już stańcie.
Boże. Nie, nie można, kurwa.
A.
Ła, ła, jestem kurwa.
Cicho bądźcie.
A ja też jestem Adolf Hitler.
O dobra, uwaga! Map, map.
Taki fajny malarz.
I udało się!
Malarz taki austriacki.
Dobra, w, następ w następnym...
Niger, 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 Adolf Hitler. Ej, sorry, YouTube administration.
Dostaję.
It's a prank.
Aha.
Ziemi nie zbiera się.
Ale bo...
W następnym
Damian, ziemi
It's not prank.
odcinku będę robił y, zimowy park trudny.
Damian, ziemi się nie zjeżdża.
Dobra, elo!